Piękna osłona. Osłaniajcie mnie. Przed tym jednym.
Koniarze.
Oj. Nie strzelajcie, bo znak zapytania jest gdzieś tu.
Teraz czuję smak wakacji. Gonimy gościa.
Kurwa, mam mało HP, boję się. Jest po lewo, słychać chuja. Dziura.
Nice.
Pięknie. To samo robi. Gimme the bomb. No nie no.
Wini the bomb.
Czy to zawsze musi przechodzić przez Adriana? Dziękuję.
Już śmierdzi po tej koszulce.
Adrian podawa. Te żółte.
No.
Jest coś na żółtym.
Jest.
Kurwa.
Żółte zajebać.
Jest na żółte. Minus.
Wytłumaczcie mi, jak to jest.
No.
Gościu wybiega, jest nas pięciu, nie? I zawsze zabijają mnie pierwszego, kurwa.
Kurwa mać! Proponuję zamknąć ryj, jak ktoś umarł.
No. No, o. Adrian.
A co Adrian mówił?
Jak ci.
Że jak to jest?
Nie rzucę granatów!
Spojrzał w ziemię.
Mamma mia, Luigi, what you doing?
Ludzie, weźcie sobie tak, kurwa, wyobraźcie, że w każdym momencie może wyjść wróg.
Wróg.
Kurwa, trochę wyobraźni.
Wróg.
Ja szedłem na żółte i dostałem, kurwa, w boczek.
To by synek jakby sobie...
Nawet go nie widziałem. Ale jak to jest, że...
Czy że w dupę?
Ej, matka, ale jak to jest, kurwa, że wybiega gościu, widzi nas pięciu,
Czy że co? Adrian, ja w tym momencie nie rozumiem i nie dochodzi do mnie, bo jestem wkurwiona, rozumiesz?
Dobra, biegniemy, biegniemy, biegniemy. Na pełnej piździe.
że jest nas pięciu i ja, kurwa, muszę dostać banię pierwszy, nie?
I póki jestem wkurwiona, to mi dobrze idzie. Jest tutaj, jest tutaj, jest! Przede mną stoi! Pięknie. Dziura do nas strzelała. O, asysta.
Jest, na respie jest, na respie jest.
Brawo! Bierz go, synek, bierz go!
Bravissimo. Ra.
Bierz go! Masz $50, masz nic do stracenia.
Ra.
Biegniesz. Bierz go!
Teraz to ty kurwo.
No.
Smak wakacji.
<laughs> Czy ty żeś miał nóż teraz, jak żeś ginął?
No.
A, kurwa.
Jak sobie wyobraził, że
Zajebiście. Masz.
Skoczyłem
wróg może wyjść w każdej chwili i wyciąga granat. I biega cały czas z granatem.
Nie, nawet nie granat.
Sobie, wskoczyłem na tą taką
Nóż. Idziemy na A, idziemy na A, na pewnej piździe.
A, go A, A.
Tam żółta.
Synek plantuje.
O chuj.
O kurwa. <laughs>
Teraz tu jest smak wakacji.
Patrz.
Idę na
Daję radę, ale nie.
Po lewo u góry.
No.
Zajebać go. Ja patrzę plecy.
Jeszcze jeden był, jeszcze jeden tam był.
Mołotow.
Patrzę plecy.
Mołotow. Cofamy się, cofamy. Mołotowy są wszędzie.
Kurwa, ja
A kurwa, ja
Ej, on
Ale on
pierdolę.
plantuje, kurwa.
plantuje już, no to się przechodzi, to jest tylko ogień.
Idziemy, wchodzimy, wchodzimy. Cicho, cicho, cicho.
Ogień, przecież was nie zabije, kurwa, pokoik jest.
Idą kurwa windy, windy wam podchodzą, było słychać.
Ej.
Zapraszam, kto tu jest. Dziura jest, znaczy... Tam gdzieś się podsadza, pokoiki. Już chować, kitraj dupę niebieski.
Gdzie?
To jest niebieski.
To ty, nie zgiń, bo jest trzech już na trzech. Chowaj, uciekaj się, póki
<clears throat> Dwóch na pokojach tam jest.
Let's go, let's go.
Kurwa, zginę. Dobra, poświęciłem się.
Ale jest pięknie, bardzo dobrze. Brawo ojciec za obronę.
Jak się ginie od bomby, to nie zalicza śmierci? Bez sensu.
Bez sensu.
Trzeba całować pompę.
Adia z trąbą.
A. Ej, ej, ej.
Ej, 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 ej.
Adrian plantuje, ja synek plantuje.
Ups.
Uwaga. Bo tu...
Adrian. Na żółte wchodzimy, na żółte. Ojciec, chodź.
A cement?
Już.
Kurwa, cement.
Plantować.
Plantuję, ale...
Nie.
Uwaga.
Dwóch.
Spalone, spalone.
Chodź za synkiem, za synkiem!
Jeszcze.
Za synkiem!
Jak blisko ciebie był.
Minus 40.
Ostatni został. Uspokój się, ojciec.
Jest za tym smokiem możliwe.
I git.
Dobra.
Luigi.
Brawo.
Kończę.